Fałszywi przyjaciele w rosyjskim domu. Tytuł tego odcinka spokojnie mógłby być tytułem jakiegoś dobrego kryminału, ale moi drodzy, nie tym razem. Będzie dziś o języku i słowach opisujących przedmioty znajdujące się w domu, które choć brzmią podobnie do polskich słów, to znaczą coś zupełnie innego. Zapraszam do słuchania. Wracam do Was po dłuższej przerwie przeznaczonej na zdrowotne porachunki. Jeszcze zbieram fizyczne siły, ale za to głowa kipi już od pomysłów, o czym ciekawym mogłabym Wam opowiedzieć. Osobiście uwielbiam językowych, fałszywych przyjaciół, potrafią nieźle namieszać, a do głowy nie wchodzą tak łatwo, jak ich niepodobni do języka polskiego wyrazowi koledzy. W tym odcinku przedstawię Wam sporo takich podobnie brzmiących słów o innym znaczeniu. Pognali! To jedziemy. Komnata, numer. Zacznijmy od słowa komnata. Nie oznacza ono wcale ogromnego pomieszczenia w jakimś zamku ani dworze. Komnata to po rosyjsku pokój. Tutaj trzeba pamiętać, że pokój w hotelu to już nie będzie komnata, a numer. I przykłady zdań. У меня дома очень маленькие комнаты. U mnie w domu są bardzo małe pokoje. У меня дома очень маленькие комнаты. В большой просторной комнате стояли две кровати, покрытые одеялами, a u okna длинный стол и стулья. W dużym przestronnym pokoju stały dwa łóżka pokryte kocami, a przy oknie długi stół i krzesła. В большой просторной комнате стояли две кровати, покрытые одеялами, a u okna длинный стол и стулья. I jeszcze przykład ze słowem numer. Я забронировала номер в лучшем отеле в этом городе. Zarezerwowałam pokój w najlepszym hotelu w tym mieście. Я забронировала номер в лучшем отеле в этом городе. Dodam jeszcze do tego słówka jedną ciekawostkę. W rosyjskim funkcjonuje wyrażenie komnata отдыха, dosłownie pokój odpoczynku. Możemy spotkać taki pokój w biurze, ale uwaga, też na dworcu. Ten w biurze to u nas funkcjonuje pod angielską nazwą chill room. W moim poprzednim miejscu pracy mieliśmy taki pokoik i można było sobie tam uciąć drzemkę albo po prostu odpocząć czy pograć w piłkarzyki. A co do tej komnaty oddycha, którą możemy spotkać na dworcu, to nic innego jak hostel, pokoje dla podróżnych, którzy oczekują na przesiadkę i chcą przenocować.
Nie omieszkam dodać ciekawostkę, że na wschodzie, na dworcach nie zawsze są ogólnodostępne poczekalnie i możemy spotkać coś takiego jak zal ожидания VIP lub jak to się nazywa po rosyjsku luks. Zawsze mnie to szokowało, że żeby usiąść na dworcu, trzeba zapłacić, jest taka osobna strefa płatna na godziny dla tych bogatszych. Pamiętam, że tak było w Kijowie. Chodziłam po całym ogromnym dworcu i szukałam miejsca, żeby gdzieś przysiąść na ziemi, bo niesamowicie krępujące było dla mnie płacenie za miejsce w takiej sali. Poza tym na studencką kieszeń to był nadmiarowy wydatek. To troszkę też mówi o kulturze zza wschodnich granic, w której takie proste udogodnienia jak miejsce do siedzenia są czasem towarem luksusowym i takim rozgraniczeniem biedniejszych i bogatszych. Pewnie się to teraz już zmieniło. Przejdźmy do kolejnych słówek. Wannaja, wanna. Łazienka to wanna комната. I choć możemy też powiedzieć krócej wannaja. Zapamiętujemy, że wannaja to nie wanna. Wanna to po prostu wanna. Po rosyjsku nie powiemy kąpać się w wannie w łazience, bo będzie to tautologią, takim masłem maślanym. Prawidłowo będzie brzmiała na przykład konstrukcja купаться w wannie, kąpać się w wannie, siedzieć w ciepłej wannej, siedzieć w wannej, siedzieć w ciepłej łazience, siedzieć w łazience. Zauważcie, że te podobnie brzmiące słowa wannaja i wanna zupełnie inaczej się odmieniają. Wanna odmienia się klasycznie jak rzeczownik w rodzaju żeńskim, czyli dopełniacz нет ванны, nie ma wanny, celownik приближаюсь к ванне, zbliżam się do wanny, biernik захожу в ванну, wchodzę do wanny, narzędnik рядом с ванной, obok wanny i miejscownik нахожусь w wannie, znajduję się w wannie. Zwróćcie uwagę, że użyłam specjalnie słów, które w rosyjskim łączą się z innym przypadkiem niż w polskim. Warto je zapamiętać. To słowa takie jak przybliżаюсь, рядом i tak dalej. Przyjrzyjmy się jeszcze odmianie rzeczownika wannaja. Pewnie się świetnie zorientowaliście, że ten rzeczownik jest tak zwanym odprzymiotnikowym, czyli ma końcówkę przymiotnika i odmienia się właśnie jak przymiotnik. Czyli w mianowniku wannaja, dopełniaczu нет ванной, nie ma łazienki, celownik приближаюсь к ванной, zbliżam się do łazienki, biernik захожу в ванную, wchodzę do łazienki, narzędnik рядом с ванной, obok łazienki i miejscownik нахожусь w wannej, znajduję się w łazience. Zauważcie, że w odmianie żeńskiej większość form poza mianownikiem wannaja i biernikiem wannuju Pojawia się końcóweczka oj. To bardzo regularna odmiana i warto sobie zapamiętać, czy ten mianownik i biernik, żeby wiedzieć, że w pozostałych dodajemy tylko oj do podstawy. Przejdźmy do przykładów zdań. Каждую пятницу вечером она любит долго лежать w wannie. Każdy piątek wieczorem ona lubi długo leżeć w wannie. Каждую пятницу вечером она любит долго лежать в ванне. Сразу после ванны я легла спать. Od razu po wyjściu z wanny położyłam się spać. Сразу после ванны я легла спать. Ванная комната находится в конце коридора. Łazienka znajduje się na końcu korytarza. Ванная комната находится в конце коридора. Он вышел из ванной, когда позвонил ему телефон. Wyszedł z łazienki, jak mu zadzwonił telefon. Он вышел из ванной, когда позвонил ему телефон. Idziemy dalej. Salon, гостиная комната. Jak już jesteśmy przy nazwie pomieszczeń, to w tym miejscu przedstawiam parę synonimów. Salon i гостиная oznacza salon. Przy tym słówku гостиная używane jest w kontekście określenia pomieszczenia milion razy częściej. Za to słowo salon spotykamy w innych kontekstach, które nie odsyłają nas do tego pokoju, gdzie przyjmujemy gości i odpoczywamy po pracy. Może być salon maszyny, wnętrze samochodu, salon taksi, wnętrze taksówki, salon samolota, salon samolotu, salon masażu, spa salon, salon spa i na przykład literaturny salon, salon literacki. Przykłady. Лучший салон массажу в городе находится на Невском проспекте. Najlepszy salon masażu w mieście znajduje się na Newskim Prospekcie. Лучший салон массажу в городе находится на Невском проспекте. В салоне самолета ручную кладь следует размещать на верхних багажных полках или под креслом впереди. Wewnątrz samolotu bagaż podręczny należy umieszczać na górnych bagażowych półkach lub przed fotelem z przodu. W salonie samolota ручную кладь следует размещать на верхних багажных полках или под креслом впереди. Сколько стоит полная чистка салона автомобиля? Ile kosztuje pełne czyszczenie wnętrza samochodu? Сколько стоит полная чистка салона автомобиля? Насколько комфортно именно жить в кухне-гостиной? Na ile komfortowo żyje się w kuchni z salonem? Насколько комфортно именно жить в кухне-гостиной? Idziemy dalej. Диван, ковер.
Dywan to nie dywan, a kanapa, sofa, tapczan. После работы я люблю лежать на диване и смотреть телевизор. Po pracy lubię leżeć na kanapie i oglądać telewizję. Когда родственники приезжают w гости, они обычно спят на диване. Kiedy przyjeżdżają krewni w gości, śpią zwykle na kanapie. Когда родственники приезжают w гости, они обычно спят на диване. Ковёр to dywan. Kawrik to podkładka do myszki, a nie mały dywan. I przyznam się, że ja tak długo myślałam, że to jest mały dywan. Z pewnością z rosyjską kulturą kojarzą Wam się dywany na ścianach, czyli nastienные kawry. Często wieszano je w czasach radzieckich w tak zwanych chruściówkach, czyli mieszkaniach z wielkiej płyty z czasów Chruszczowa. Dywany naścienne miały wiele funkcji. Zakrywały nieudany remont lub jego brak, wyciszały ściany, które były bardzo cienkie, ale też sprawiały, że ciepło z pomieszczenia nie uciekało tak szybko. A co najważniejsze, w czasach wiecznego deficytu dywan na ścianie to była oznaka prestiżu i luksusu. Nie każdy mógł sobie pozwolić na taki dywan, bo kosztował on prawie całą wypłatę przeciętnego pracownika. Po dywany tworzyły się ogromne kolejki i panowało przekonanie, że jest to towar warty swojej ceny. Swoją drogą, jeśli ktoś z Was wybierałby się do Baku, stolicy Azerbejdżanu, to jest tam Muzeum Dywanów, które mieści się w wyjątkowym budynku, którego konstrukcja przypomina właśnie dywan. Podobno w Radzieckiej Republice Azerbejdżanu robiono najlepsze dywany w ZSRR. I przejdźmy do przykładów. У них в гостиной на полу лежит темный синий ковер. U nich w salonie na podłodze leży ciemno-niebieski dywan. У них в гостиной на полу лежит темный синий ковер. В советские времена ковер на стене являлся символом благополучия и достатка. W czasach radzieckich dywan na ścianie był symbolem powodzenia finansowego i dostatku. В советские времена ковер на стене являлся символом благополучия и достатка. Kolejne słowa: lustra, зеркало. Lustra to nie lustro, a żyrandol. Zerkalo to lustro. Można sobie skojarzyć, że to, gdzie się zerka, aby się przyglądnąć, to właśnie zerkalo. Lustra to w języku rosyjskim słowo, które jest rodzaju żeńskiego, dlatego też liczba mnoga to będą lustry. В московском метро мы найдем не только красивые картины на стенах, но также необычные люстры. W moskiewskim metrze znajdziemy nie tylko piękne obrazy na ścianach, ale także niezwykłe żyrandole. В московском метро мы найдем не только красивые картины на стенах, но также необычные люстры. А люстра – обязательный элемент декора и освещения в квартире, доме или офисе. Żyrandol to obowiązkowy element dekoracji i oświetlenia w mieszkaniu, domu lub biurze.
Kolejna para polka, polka. W języku rosyjskim mamy dwa podobnie brzmiące słowa, polka i polka. Różnicę widzimy dokładnie w pisowni, choć w wymowie również to słychać. Polka i polka. W pierwszym słowie polka, oznaczającym półkę, mamy twardy l. W drugim słowie mamy miękkie l, zmiękczone miękkim znakiem. Polka to Polka. Pamiętajcie, że w rosyjskim, w przeciwieństwie do polskiego, nazwę narodowości zapisujemy małą literą. I przejdźmy do przykładów. Я бы хотела, чтобы у меня в квартире была огромная книжная полка. Chciałabym, żeby u mnie w mieszkaniu była ogromna półka na książki. Я бы хотела, чтобы у меня в квартире была огромная книжная полка. Мы опоздали, потому что я забыла положить ключи на полку у входа, и мы с мужем долго их искали. Spóźniliśmy się, ponieważ zapomniałam odłożyć klucze na półkę przy wyjściu i my z mężem długo ich szukaliśmy. Мы опоздали, потому что я забыла положить ключи на полку у входа, и мы с мужем долго их искали. Moja mać Polka, a ojciec Angliczanин. Moja matka jest Polką, a ojciec Anglikiem. Moja mać Polka, a ojciec Angliczanин. Tutaj nie daruję sobie ciekawostki z internetów. Na trzecim roku studiów mój kolega Sasza, który marzył o karierze vlogera, nagrał ze mną krótki wywiad pod tytułem Как Полька выучила русский. Filmik zebrał ze 22 tysiące wyświetleń i, a co, pochwalę się, masę komentarzy o tym, jak świetnie mówię po rosyjsku. Pojawiły się też komentarze polonofobów, którzy szumnie pisali, że Polka to taniec, a ja Poliaczka. Polka to faktycznie również nazwa na taniec, Poliaczka to obraźliwe określenie na Polkę. W odcinku o tym, czy warto teraz pojechać do Rosji, mówiłam Wam o innym obraźliwym określeniu na Polaków. To do tego słowniczka kulturowego dorzucam w tym odcinku słowo paliaćka. Przejdźmy do kolejnej parki fałszywych przyjaciół w mieszkaniu. Stół, krzesło. Tutaj mamy niezły kalamatias. Stół to krzesło, krzesło to fotel, a stół to stół. Przyjrzyjmy się przykładom. Mnie pora nakryć na stół, a to goście już idут. Pora nakryć do stołu, ponieważ goście już idą. Мне пора накрыть на стол, а то гости уже идут. Я сел на стул, и он сломался. Siadłem na krzesło i ono się złamało. Я сел на стул, и он сломался.
После работы я люблю сидеть в удобном кресле с книгой w руке. Po pracy lubię siedzieć w wygodnym fotelu z książką w ręce. Часы. Часы to nie czasy, a określenie na zegar, zegarek, zarówno taki na ścianie, półce, jak i na ręce. Часы to słówko, które w rosyjskim zawsze występuje w liczbie mnogiej i nie ma liczby pojedynczej. Эти часы, ten zegarek. Настенные часы, zegar ścienny. Przejdźmy do zdań. Зимой мы переводим часы вперед, a latem назад. Zimą przesuwamy zegarki do przodu, a latem do tyłu. Мои часы опять спешат. Mój zegarek znowu spieszy. Мои часы опять спешат. Zwrócę Waszą uwagę jeszcze na wymowę tego słówka часы. Часы. Piszemy tam a, ale czytamy taki dźwięk pomiędzy e a i. Часы. Запоминаем, czyli zapamiętujemy, часы to zegarek, a czas to время. I w jednym z przykładów wspomniałam o tym przestawianiu czasu. W Rosji nie przestawia się czasu, więc na przykład jeżeli się pracuje dla jakiegoś rosyjskiego pracodawcy lub na jakimś projekcie przeznaczonym na Rosję, to godziny pracy w Polsce się przesuwają, w Rosji są stałe, więc może się okazać na przykład jak wiosną przesuwamy zegarki, to że spotkanie, które w zimie było o 11, jest o 10. I tak trzeba po prostu do tego przywyknąć. Idziemy dalej. Kolejne słowo ciaszki. To słówko omawialiśmy już sobie w odcinku o fałszywych przyjacielach w kuchni. Ciaszka to filiżanka, cierep to czaszka. I przejdźmy do przykładów. Moja żona каждое утро начинает с чашки кофе с миндальным молоком. Moja żona każdy poranek zaczyna od filiżanki kawy z migdałowym mlekiem. Moja żona каждое утро начинает с чашки кофе с миндальным молоком. У нас на кухне чашки лежат не в шкафу, a na wisiaщей półке. U nas w kuchni filiżanki leżą nie w szafie, a na wiszącej półce. U nas na kuchni czaszki лежат nie w szkafu, a na wisiaщей półке. W kuchni znajdziemy też wiłki, czyli widelce. Występują w komplecie z ложкami, łyżkami i nożami. Przykłady. W раковине byli dwie грязные тарелки, dwie wiłki, trzy ложки i stakan. W zlewie były dwa brudne talerze, dwa widelce, trzy łyżki i szklanka. Banka. Banka to nie bańka. Taka mydlana bańka lub bąbelek to puzier z miękkim znakiem na końcu puzier. Bańka jako bombka na choinkę, u mnie się mówi bańka, to szarik, jołoczny szarik. A jeszcze ciekawostka z języka polskiego, to w mojej wiosce na taki blaszany, malowany pojemnik na mleko z rączką mówi się właśnie bańka. Na północy to podobno kanka. Nie wiem jak w pozostałych regionach Polski. Zatem czym jest po rosyjsku banka? Banka To jest słoik, ale też puszka. Pamiętam, że rosyjska banka wymawia się twardo. Nie mamy tam ani zmiękczenia, ani nosowego dźwięku n. Banka. Dla porównania po polsku mamy bańka, banka, bańka, banka. I przejdźmy do przykładów. Ja nie mogę открыть эту банку. Nie mogę otworzyć tego słoika. Ja nie mogę открыть эту банку. Банки z konserwami leżą na półce. Puszki z konserwami leżą na półce. I zbliżamy się już do końca. Ostatni kandydat to dusz i duszowaja kabina. Chociaż najlepsze przemyślenia przychodzą nam zwykle pod prysznicem, to duszowaja kabina to nie jest duchowa kabina ani konfesjonał. Dusz to prysznic, a duszowaja kabina to po prostu kabina prysznicowa. I przykłady. Ja мою душевую кабину каждую неделю. Myję kabinę prysznicową co tydzień. Я мою душевую кабину каждую неделю. Если вам трудно залезть в ванну, лучшим вариантом окажется душевая кабина. Jeśli wam trudno wejść do wanny, to lepszym wariantem będzie kabina prysznicowa. A jeśli wam trudno залезать w ванну, лучшим вариантом окажется душевая кабина. To tyle na dziś. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek i chcielibyście odwdzięczyć się i postawić mi kawę, to jest taka możliwość w serwisie Buy Coffee To. Link umieszczam w opisie odcinka. Pamiętajcie, że do odcinka wysyłam materiały, transkrypcje i zadanie na utrwalenie poznanego słownictwa. Jeśli bylibyście zainteresowani lekcjami rosyjskiego regularnymi lub takimi dorywczymi na zrobienie sobie jakiejś powtórki, to serdecznie zapraszam. Planuję rozszerzyć możliwości mojego lekcyjnego grafiku. Miłej nauki i do usłyszenia wkrótce. Приятной учебы и до скорой встречи!